Witam, nazywam się Marcin Pionke, jestem trenerem i zawodnikiem klubu Baltic Fighters MMA. Dzisiaj sobie zrobimy taki rzut z judo, małe podcięcie zewnętrzne Ko Soto Gari. Takie, które można wykorzystać w MMA. Czyli tak, poruszamy się jak w walce i teraz jesteśmy stroną defensywną. Partner lekko mnie atakuje, ja mam gorsze teoretycznie uderzenia od partnera, od przeciwnika i bardziej się bronię. Nastawiam się na obronę, na podwójną gardę i chcę skrócić dystans, żeby dojść do klinczu, tak? Czyli partner lekko bije, ja pracuję gardą, zasłaniam się, lekko unikam. Tak jest. I w pewnym momencie, stop, zobaczcie, żeby skrócić dystans, to muszę wejść gardą. Często zapaśnicy czy judocy robią taki błąd, ogólnie graplerzy, że chcą iść do partnera tak jak w zapasach, że chcą iść tutaj otwarci, tak? Czyli jak on uderza, ja chcę iść tutaj, to ja coś przyjmę, tak? Na brodę normalnie. O właśnie, tu przyjmę. Jak jestem tu zamknięty, on uderza i skracam, idę łokciami do niego, tak żebym go poczuł, tak? Poczuł klatkę jego piersiową, w tym momencie mogę go sobie wychwycić. Tak? Czyli robimy samo dojście, czyli on tu broni się łokciami, hop, wychwytuję, tak? Wychwytuję partnera, mamy klincz zapaśniczy, tak? Stąd jedziemy parę wykluczeń, hop, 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 tak, mamy pozycję. I teraz prawa ręka wysoko, pod bark, tak żeby nie mógł mi włożyć tej ręki tutaj do środka, tej drugiej z góry, o właśnie, tu. Widzicie, jak będę miał luźno, to ją włożę ją do środka, tam po prostu pod pachę. O właśnie, tutaj włożę, tak? Będzie mnie próbował gdzieś za plecy złapać czy wykluczyć. Jak mam tutaj wysoko, on próbuje, właśnie, nie może, tak? I teraz tutaj ta lewa ręka idzie delikatnie przy przedramieniu, hop, jak najkrótszym ruchem. Od razu zapinam klamrę, tak? Zobaczcie, głowa blisko niego. I teraz chodzi mi o to, żeby obciążyć tutaj jego nogi i uda, tak? W ten sposób. Jeżeli mam silne ręce i silny krzyż, to mogę nawet nie używając tej nogi go przewrócić, tak? Czyli tylko tutaj go stłamszę i on się przewróci. No. Czyli tak, tu wchodzę, cyk. I teraz przechodzę sobie lekko do boku. Nie mogę zostać tutaj, ponieważ wyląduję w półgardzie albo w gardzie, tak? Czyli, a mi chodzi o to, żeby wylądować w jak najlepszej pozycji dla siebie, tak? Czyli przechodzę lekko do boku.
Dociskam, zahaczam i już obchodzę partnera do pozycji bocznej, tak? I tak samo pierw jest taki odruch, że on będzie chciał się wyrwać, uciec. No. Czyli staram się mocno ustabilizować pozycję. Chwyt ręka, głowa, bark w brodę. I teraz szeroko na nogach przechodzę do pozycji uderzania. Przy każdym uderzeniu ważna rzecz, żeby kolano szło, że cios nie tak jak w boksie, że tutaj samą ręką, tylko żeby pracować całym ciałem, tak? Hop, hop, razem z głową i z barkiem. Hop, hop. Nie mogę też za bardzo się odchylić do tyłu, ponieważ może mnie złapać nogą. O właśnie, gdzieś tam się wdrapać na mnie. Czyli to trzeba tak zrównoważyć, tak? Idę tylko dotąd, mniej więcej do połowy. To też zależy, jaki partner ma długie nogi, bo jak ma długie, to może mnie bardziej, o, tutaj się wygnie i mnie złapie, dlatego muszę wziąć to pod uwagę, tak? I uderzam, hop, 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 tak? Mogę też pracować sobie kolanami na tułów, hop, tak? I ogólnie dążę do tego, żeby przygnieść mu tą rękę przy krucyfiksie, głowa nisko, nie tu, bo będzie mnie odpychał, tylko nisko. Cyk, cyk, pod dwie rączki, klamra, piszę na brzuch. Jest. Tak? Pokażę jeszcze jedną rzecz, tylko przy przejściu z bocznej do dosiadu. Jak jesteśmy tutaj, przygniotłem mu rękę, uderzam, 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 wychwytuję, tak? I teraz ważna sprawa, jak przychodzę. No nie dużo, dużo początkujących, tak? Zawodników robi tak, że przechodzi tą nogą w ten sposób. To od razu można wpaść w półgardę. Staram się tutaj, tak? Piszczelem, kolankiem, tutaj po jego brzuchu przechodzę. I teraz ważna rzecz, nie trzymam ciasno tego, jak przechodzę, tylko w momencie, kiedy przechodzę, muszę się podeprzeć, tak? Bo jeżeli będę trzymał, on może mnie przemostować na drugą stronę, ponieważ nie mam punktu podporu. Czyli jak jestem tu, albo nawet ręka, głowa, chwyt, łokieć, co najmniej łokieć musi pójść daleko. Tyk, teraz jak próbuję mnie mostować, zapieram się tu łokciem, widzicie? A najlepiej jest tutaj rękę wystawić. Wystawić tutaj rękę. Hop. Nogi razem. Pozycja do uderzenia. Hop. Hop. Tak? Okay. Jeszcze raz na szybko. Partner broni się broni. Dystans zgarnął. Wykluczanka. Raz, dwa. Przytrzymuję wysoko. Druga ręka jak najkrótszą drogą wchodzi. Cyk. Uchwyt. Partner się dzierżga. Trzymam. Znudziło mu się. Hop. Cyk, cyk, cyk. Przeszkadza mi ręka. Przygniatam. Hop. Hop. Piszę. Podpór. Tak, próbuję mostować. Już mam rękę. Bam, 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 bam. Okej. Dzięki.